Nie no, jak mam zrobić intro? Tutaj jeden gościu sobie patrzy TikToka na kanapie. <laughs> Jezus Maria. Gdybyście nie wiedzieli, w sumie nikt nie wie. <laughs> Gdybyście nie wiedzieli, ja i Moody od dawna planowaliśmy zbudować własną wioskę dla naszych wieśniaków. Jednak mieliśmy malutki problem. Brakowała nam spora ilość materiałów. Ale za pomocą mojego szafirowego pomocnika udało mi się zebrać około 2560 dżunglowych desek. No i tak zrobiłem to wszystko, nie nagrywając.
Shawty's like a melody in my